Elo, siemanko widzowie, z tej strony Nikodemczas. Dzisiaj em, <clears throat> witam was w pierwszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj ze mną jest... Kto?
Dragon trzy trzy kurde albo ale.
Po prostu Dragon. Dzisiaj będziemy grać w Teamwork Obby. Będziemy musieli sobie pomagać. Samouczek. Stań rzecz na to! Dzięki. Okej. Okay. <clears throat> Takie fajne, prost, proste obby. Za to ty idziesz już pierwszy. Zostawcie oczywiście łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby ten kanał się wybił. Podacie też do Dragona, bo on też super film, fil...
trzy trzy kurde. Profilowe smok niebieski. O,
Tak, dokładnie. I chyba właśnie przeszliśmy samouczek. Dokładnie.
niebiesko, chodź teraz tu do drugiego poziomu i teraz idziemy tu.
Do czasu miesze i skoki.
Czasomierze, o, czasomierz.
Dobra, tutaj. Co jest? A, to jest na kilka sekund. No i teraz to powinien być zielony. O, jest. Dzięki.
Jezus, spadłem. Powiedz, kiedy przejdziesz.
Przeszłem. Ej, no ale teraz ja będę mógł przejść. Musisz tam jeszcze ten, stanąć.
A, rzeczywiście, zapomniałem.
I to jest sekundowe chyba.
To powiedz kiedy.
Już. Możemy iść. No nie no. Zginąłem. Chodź tutaj. Co tu robią inni ludzie? Mieliśmy być tylko my. No kurde.
Dobra, szybciej to przejdziemy.
No sobie racja.
Oj, chyba zginęli.
Dobra, ciuj. Idź tam.
Czekaj, ja im pomogę, nie jestem hamem. Kur...
Spadłeś?
Nikodem. Mhm. Ale nie musisz, nie skacz, nie skacz, zostań.
O.
Jarka.
Jak widzicie, widzowie nam pomagają. Bardzo fajnie.
A, widzowie.
Dobra, cicho bądź, ważne, że ktoś nam pomaga.
Ja mam iść na żółte, rozumiem. Nikt nie zginął?
Nie. <clears throat> Teraz ja tutaj.
Nie możemy zejść. Możesz już chodź. Chodź, Olaf! Szybciej. Siedem. A tamten koleś tam został.
No to jest nasza wina. Nie zauważyliśmy.
No właśnie. Dobra, podwójny kłopot.
Pół. No to o. Puszczaj. Puszczaj. Puszczaj.
<laughs> No, co jest?
Puszczaj. Puszczaj.
O, dzięki koleś.
Puszczaj. No puszczaj!
No. No, ktoś tam stoi! No, weź to zrób.
O Jezu! O debile. O, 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 jeszcze raz. Dobra, jest.
No. O, a, Alek.
Typiarka to robi.
Ej, bo ja muszę ten przejść jakoś, co nie?
No tak. No to przechódź.
No, przechodzę. Dzięki.
A tamten, a tamten koleś jeszcze, o. Dobra, ja pójdę już na ten żółty. Nie!
Spadłaś?
Nie!
A co?
Zrób to. To nie jest to y, gówno. Zielone. Cały czas skacz na tym, ja se przejdę szybko. Cyk, cyk, jeszcze. No. Dobra, jest git.
Umarłem!
Typiarka ci się otworzy.
Mam nadzieję, bo jak na razie nie chcę otwierać. No dalej, skaczcie! Czekaj, napiszę. O, jest, skaczę.
Ja skaczę.
A dobra, dzięki. No dalej! Gdzie no? Teraz dwóch potrzebujemy.
No stój, jeszcze na nią czekamy.
A no. Idzie czy nie?
Nie wiem.
Coś jej nie widzę.
No tam jest. Co ona robi?
O, jest. O.
Nikodem! Też spadłem!
<laughs>
Jezu, ale wy jesteście głupi.
No.
Oni skończyli tajkę, więc teraz sami będziemy musieli ich pomóc.
Dobra, skaczę.
Jezu, Nikodem.
Ale ty też żeś spadł, nie tylko ja.
No bo od, przez ciebie, bo mnie zablokowałeś.
Aha. Dobra, to ja idę tutaj. Albo może lepiej nie.
Dobra. Robić to, robić to czy...
Kurwa mać, zasrany bacon. I spadłem. Zajebiście. Bacon, zrób to.
O! O, robi. Skacze. Pomaga.
Zrób żółte ty. Ale dobra, cyjanowe znaczy się. Co ty zrobi?
<laughs> Dzięki. To... Po prostu klep...
To będzie długi odcinek.
<laughs> No a jak? Będzie bardzo długi.
Przejdź tam. Chodź.
O, dobrze.
Brawo. Teraz idź tam.
Kto, ja? Może lepiej ty.
Odejdź.
Błaga, błagam się, żebyś nie spadł.
Milcz.
<laughs> No nie, no. Dobra. O, koleś robi. O. Ja też spadłem. <laughs> Bardzo fajnie.
Jezu, ale ja na telefonie jestem noobem w tą grę.
Bye. Po co ty żeś napisał bye?
Bo miałem zamiar wyjść. No idźcie dalej, durnie!
A, dobra. Dobra. Robisz czy nie? Dobra, bacon robisz to. Bacon robisz. Dalej bacon. Uda ci się.
Padł?
Nie spadł. Uda ci się, dalej. Dajesz.
Padnie zaraz. Padł.
Spadł. Spadł. Pomóż mu. <laughs> Czekaj, spróbuję. O, dobra. Skoczyłem. Dobra. Skoczyłem znowu.
Gdzie on jest?
Dobra, zrobiłem.
To teraz stój tam.
Dalej.
Stój tam.
Stoję.
Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie. No masz już.
Okej. O, dobra.
Moim sposobem chłop leci. W sumie ty masz łatwiej, bo masz na tym. Widziałem to!
<clears throat> Co? Co widziałeś?
Jak zahaczyłeś to pię...
<laughs>
Lecisz dalej.
W sumie to muszę, bo zatrzasnąłem się drzwi.
Jezu, zostałem sam z baconem.
<laughs> Tak wyszło. Czekaj.
Bo mnie zablokowaliście, śmieć.
Tak.
On spadł.
Par, patrz, co napisałem na czacie. Jest! Przeszedł to prawie. Ej, to przechodzić dalej, czy czekać na kolegę?
Ja wiem. Wyjść z gry. Muszę. Wyjść z gry muszę.
Dobra, nie przeszłeś tego, to będziesz przechodzić labirynt. No w sumie nie, już dwa prędkość gracza? Nic się nie stało. Jesteś. Dobra, chodźmy do trzy poziomów gracza.
Masz to wszystko?
Jakieś... Nie. Jakieś tripaty. Tutaj potrzeba trzech.
No.
Dobra. No skaczcie! Sk- skacz! No nie rozumieją. Ej, ty zostałeś, czy ty przeszłeś?
Przeszłem. Czekaj. No, co ty robisz?
Dzięki. Dzięki. Gdzie no?
W czwórkę chyba jest łatwiej z tego, co widzę.
No faktycznie. <coughs> O! Ale to było trudne. Dobra, idziemy, idziemy do paintball.
Bo to był samouczek. O ile tu jest osób.
Co jest? Mamy strzelać? Aha, jak trafimy, to ten. Dlaczego nie?
Weź idź stań na niebieskim. Weź idź stań na niebieskim. Tam na niebieskim.
Dobra, tutaj.
Mhm.
Dlaczego ja nie mogę ten?
Dobra, możesz zejść.
Dlaczego ja ten? Dlaczego nie mogę strzelać? O, bo, ta, bo inni mają już ten kolor. Jest czerwony.
Bo czerwony został już. Dobra, trafiłem.
Ty, bo ja ogólnie nie mogę w ogóle ten. Strzelać. Ty, bo...
Dobra, ja trafiłem.
Że się nas zostawili. Róbcie ten czerwony, idioci. No debile. Debile.
Jezu, ja muszę w ten niebieski strzelać. Każdy tu ma niebieski, serio.
Tak.
Jezu, my wam w ten niebieski strzelamy.
Noż do cholery, dlaczego ja nie mogę strzelać?
No, wyjdź mi! O. Nie no, durnia.
<laughs>
Bo klika się myszką w ekran, żeby strzelać.
O, to cały czas klikam.
Człowieku, jak oni, jak ja widzę, jak oni to robią.
Może idziemy do innego?
Ja, to, to nie możemy, chodź do lobby. Będą dwie gry, bo będą dwie gry po prostu.
Mhm. To no, no. Lobby.
Albo w sumie już możesz się też pożegnać, bo to długo już trwa.
No, no w sumie. Oto, co widzowie? <clears throat> Żegnamy was. Em, Jeśli dotrwaliście do, te, do końca, to zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nowych filmów. No i wpiszcie w komentarzach swoje propozycje filmów, które chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Ja żegnam, cześć!
Aj, bo jeszcze nasz drugi, jeszcze nasz